Siema z rana, to są newsy prosto z serwerowni Planet Game. Ja jestem Pitch Black i zapraszam Was do oglądania. Zacznijmy od samej góry, czyli od serwera S1. 2 i 3 marca odbędzie się turniej PvP, w którym udział wziąć może 35 graczy. Zostało jeszcze tylko kilka miejsc. Jeżeli chcecie się zgłosić, zapraszam Was do opisu, gdzie znajduje się link do tematu, w którym możecie to zrobić. Serwer Sopherlandia S2 poszukuje wykwalifikowanych budowniczych do budowy mapy w stylu londyńskim z XVIII wieku, więc jeżeli uważasz, że jesteś dobrym budowniczym, zgłoś się na forum, link znajdziesz w opisie. Serwer Sopherlandia typu Free Build plus Survival poszukuje również budowniczych. Serwer ten zawiera takie modyfikacje jak Industrial, Buildcraft czy też Red Power, a do odpalenia go potrzebny jest launcher, który pobrać możecie z linku znajdującego się w opisie. Bez kombinowania w bardzo prosty i szybki sposób zrobi on wszystko za Was, tak więc nie będziecie musieli się martwić o instalowanie dodatkowych modyfikacji, które są wymagane na tym serwerze, tak więc pobierajcie, dołączajcie i budujcie. Budowa statku żabo kosmicznego prawie dobiega końca, więc jeżeli chcecie zobaczyć, jak tam idą postępy, zapraszam Was na spawn serwera S1. Autorem tej budowli jest nie kto inny jak sam sopher. Teraz kilka spraw czysto technicznych prosto z serwera S1. Zostały naprawione bugi powodujące znikanie itemów z ekwipunku. Teraz one już nie powinny występować. Maszyna, na której stoi ten serwer, również pracuje na pełnej mocy, więc i nie powinno być takich zdarzeń, jak miało ostatnio miejsce podczas opublikowania pierwszego mojego filmu z tego serwera, czyli były dosyć spore lagi przy pełnej liczbie graczy na serwerze, tak więc wydaje mi się, że już nie powinno być z tym problemu. Zostało również poprawionych kilka pomniejszych bugów, przez które gracze na serwerze nie mogli poczuć się zbyt komfortowo, tak więc możecie teraz być pewni, że gra na serwerze Sopherlandia S1 znacznie się poprawi. No i teraz coś z innej beczki, coś dla fanów gry Metin 2. Serwerownia Planet Game planuje otwarcie serwera Metin 2 3 marca. Jest to serwer o nazwie Moria i jeżeli chcecie zobaczyć pełny trailer z tego serwera, zapraszam Was do kliknięcia w adnotację. Będzie to druga i lepsza odsłona tego serwera, na której znajdziecie takie nowości jak: na stronie serwera znajdziecie rozbudowany ranking postaci, dodany profil postaci, ranking gildii, dział download, bardziej rozbudowany item shop, rozbudowany panel zarządzania kontem. Natomiast jeżeli chodzi o upgrade'y na samym serwerze, możecie zapoznać się z nimi na stronie, do której link znajdziecie w opisie. Macie tam wyszczególnione wszystkie najnowsze upgrade'y, tak więc proponuję, byście tam się udali i zapoznali się z nimi, jeżeli jesteście zainteresowani tym tematem oraz tym serwerem. Więcej informacji prosto z serwerowni planet-game.pl już wkrótce. Pamiętajcie, że administracja tej serwerowni cały czas w pocie czoła pracuje, byście czuli się tutaj jak najlepiej. Stara się wszystkie serwery wyciągnąć do maksimum, tak by gra na nich była bardzo komfortowa. Dziękuję za uwagę, ja jestem Pitch Black, a to były newsy prosto z Planet Game. Siema, nara, pa!